Siemka, dzisiaj pokażę wam MultiVersus, a dokładnie Morty Gameplay Trailer, gdzie znalazłem sobie właśnie go na, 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 na Steamie. Wpisuję sobie gierkę i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Okej, jakieś różne ciosy. Ogólnie w lepszej wersji możecie sobie zobaczyć na Warner Bros. Studio, czy tam na MultiVersus. Jeśli jesteście chętni, link w opisie będzie. Okej. Fajna animacja uderzenia. To jest chyba nowy świat. Było coś takiego, jakieś takie radio. Nie wiem, co to ma wspólnego w sumie z tą bajką. Choć się nie oglądałem zbytnio dużo, więc... Okej, strzela ta postać, jakieś ciosy dziwne ma. Ale fajnie wyglądają animacje. Jak kogoś się zabije, nie? Kuźwa, ten młotek fajny. Ciekawa może to być postać. Jak wyjdzie... O, portale ma też, spoko. Jak sama postać wyjdzie, no to oczywiście ją nagram, więc subuj kanał, żeby nie przegapić. Zobaczymy, czy to będzie O P postać. No fajne te teleporty. Fajna postać dosyć, choć wydaje mi się, że może być O P. Się zobaczę, kurwa. Trzeba w grze zobaczyć. Okej, więc tak wygląda Morty. Ciekawe, jak będzie wyglądał Rick. I ciekawe, kiedy oni wyjdą, nie? To też jest. O, animacja picia. Soczku. Zajebiście. Okej. Więc tak jak mówię, subuj, lajkuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tej oto gierki. Mówi do was Fikusek. Na razie.